Patrzcie, srebrna marka. Ha, ha, ha. Srebrna marka. Niemożliwe, z pierwszej wojny.
Kto z Was oglądał jeden z moich poprzednich filmów zatytułowany Stare fanty pod Nowym Mostem, zapewne już to miejsce rozpoznaje. Tak, nurkowałem tutaj i wtedy udało mi się znaleźć bardzo stare i ciekawe fanty. Między innymi fragment późno, późnośredniowiecznej ceramiki oraz bardzo fajne popiersie Paula von Hindenburg. Oczywiście były też przedmioty współczesne, telefony komórkowe, monety, ozdoby, ale były również łuski drugowojenne i przedmioty z lat dwudziestych, trzydziestych dwudziestego wieku. Nasunęło mi to przypuszczenie, graniczące niemal z pewnością, że dno tej rzeki w czasie budowy tego nowego mostu nie zostało ani pogłębione, ani nasypane nowymi warstwami, a to daje szansę na kolejne super znaleziska. Dlatego tu wróciłem, nurkowałem i powiem Wam, nie zawiodłem się. Kolejny raz udało mi się znaleźć bardzo ciekawe i stare fanty. I powiem Wam więcej, na pewno jeszcze tu wrócę i nakręcimy część trzecią. Jeżeli jesteście ciekawi, co udało mi się znaleźć, to zapraszam Was do oglądania. Zaczynamy!
sto trzydzieści, sto czterdzieści mniej więcej na środku oczywiście.
Lipa. Słucham? Gdzie tam?
Zobaczcie. Patrzcie, srebrna marka. Ha, ha, ha. Srebrna marka. Niemożliwe, z pierwszej wojny.
Dobry. Skarbów! Kochani, miałem nakręcić zakończenie naszego nurkowania jeszcze na brzegu, ale zobaczcie, co idzie, co jest nad nami, co jest nade mną. Cholerny huragan. Patrzcie, co już wyrządził. Widzicie? Tam w rzece przed chwilą zdmuchnęło z tego podwórka trampolinę dla dzieci. Dlatego nie będę ze względu bezpieczeństwa e, robił zakończenia tutaj na brzegu. Jak widzicie, pod tym mostem, tylko zawijam na chatę i na spokojnie pokażę wam, co znalazłem. Udało mi się dojechać do domu przed, przed całkowitym załamaniem pogody. Całe szczęście, bo naprawdę było niewesoło. Ale się już uspokoiło i mogę nakręcić zakończenie. Zanim jeszcze przedstawię wam przedmioty, omówię to parę słów odnośnie samych poszukiwań. Jak widzieliście, miejsce jest dosyć specyficzne. Bardzo duży ruch na wodzie. Ja wam zaprezentowałem kilka przepływających tam jednostek, natomiast ten ruch był jeszcze większy, tych łodzi było troszeczkę więcej. No nie ma się co dziwić, jest to bardzo ciekawe i piękne miejsce, bardzo ładny zakątek Iławy. Dużo ludzi tam pływa, żeby pooglądać przyrodę, ale też są zlokalizowane tam hangary, więc ten ruch jest bardzo duży. Jeżeli chodzi o samą wodę, to widzieliście widoczność zerowa, dno bardzo kamieniste, twarde, nie ma tam osadów miękkich, W związku z prądem dosyć wartkim w tej rzeczce na dnie jest tylko piasek, żwir i bardzo dużo kamieni, w tym niektóre wielkości piłki futbolowej. To wszystko składa się na to, że ciężko tam przemiatać wykrywaczem, bo są co chwila zaczepy o te kamienie. No a później przy kopaniu również trzeba najpierw te kamienie odrzucić. Czasami twardo się kopie, bo tak jak mówię, jest bardzo dużo potłuczonych cegieł, żwiru, kamyczków, kamieni, więc te poszukiwania są troszeczkę utrudnione. Ale nie ma co narzekać, bo rekompensata jest bardzo, bardzo ciekawa. Zresztą sami zobaczcie. O śmieciach nie będę mówił, bo to szkoda czasu na to. Zresztą jak widzieliście, sporo śmieci wyrzuciłem tam już na miejscu na brzeg, bo nie miałem gdzie ich po kieszeniach upychać. Zresztą wkładać potłuczone szkło czy blachę do jacketu to jest szaleństwo, bo można go po prostu podrzeć. Dlatego rzucałem to wszystko na brzeg, a później to pozbierałem. Nie będę wam pokazywał. Jedziemy z tym, co się udało znaleźć. Pierwsza grupa, a może się przyda ten śmieć. Pierwsza grupa militarna. Ten niepozorny, mocno utleniony już aluminiowy przedmiot to jest nic innego jak nosek, tak zwany nosek, element od niemieckiej maski przeciwgazowej z okresu drugiej wojny światowej. Tutaj była mocowana część twarzowa maski, natomiast tutaj jest wejście na pochłaniacz z, z węglem aktywnym, z filtrem. Kolejny element militarny, ładownik, tak zwana łódka. Tu wchodziło pięć naboi mauserowskich, stosowany zarówno w pierwszej, jak i w drugiej wojnie światowej. No i pozostałości dwóch łusek. W poprzednim filmiku mieliśmy łuskę, z tego co pamiętam, mauserowską. Teraz mamy Mosina Naganta, karabin, ruski karabin, też używany w pierwszej i drugiej wojnie światowej. Niestety denko łuski jest mocno utlenione i wszystkie bicia zeszły, więc nie jesteśmy tego w stanie określić. I kolejna łuska to będzie coś, jakiś Bertier czy Mannlicher, jakiś Węgier albo Francuz z niezbitą spłonką. No ale już to nie będę cudował, nie będę wzywał służb, bo bez sensu i tak z tym nic nie zrobią, rzucą to krzaki, a tylko papierologia bez sensu. Pozbędę się tego przedmiotu, żeby go nie trzymać w domu i nie podpadać pod ustawę. Krótki komentarz do tych rzeczy militarnych. No bardzo super, cieszę się, bo to wskazuje na to, że tam w tym miejscu były po wojnie wyrzucane niechciane już militarne śmieci, wtedy śmieci, dzisiaj skarby. Więc podejrzewam, że będzie tych przedmiotów więcej w dalszej części rzeki. Mogą być bagnety, odznaczenia, hełmy, kto wie. No zapowiada się dosyć ciekawie. Nie jest to przypadek, że tam w tym, na takim małym miejscu znalazłem pięć przedmiotów związanych z okresem wojny. Kolejne przedmioty.
Trzy monety perelowskie, dwudziestozłotówka z miedzioniklu i pięć monet aluminiowych. Jak widzicie, dosyć agresywny tam grunt, nie obchodzi się łaskawie z aluminium. Pogryziony nosek, utleniony i te monety na to wskazują. Szkoda, bo tych P R, te P R L to powiem wam szczerze, że nawet je lubię. Się fajnie znajduje, ładnie brzęczą. Mam ich już dosyć sporo, kiedyś wam pokażę, jak je magazynuję. No ale w tych, w tych stanach no to nawet się nie nadają do, do takiego zbioru byle jakich monet. No ale dobra, są. Yy, dla porządku klucz perelowski, no i telefon komórkowy Samsung. Yy, tego telefonu i noska momentu znalezienia nie widzieliście na filmiku z tego względu, że znalazłem, już, znalazłem je już w końcowej fazie poszukiwań i po prostu padła mi bateria w kamerze. Jak widzieliście, w związku z tym, że tam panuje na tej rzeczce duży ruch, to, to te poszukiwania były bardzo trudne. Musiałem za każdym, przed każdym zanurzeniem się i wynurzeniem rozejrzeć dookoła, czy nic nie płynie. Musiałem, jak coś płynęło, to oczywiście przeczekać cierpliwie, aż ta łódź przepłynęła, a to wszystko kosztem oczywiście baterii, bo kamerka cały czas jest włączona. No i skutkowało to tym, że po prostu baterie padły mi szybciej niż zazwyczaj i momentu znalezienia tych dwóch przedmiotów nie zarejestrowałem, ale zaręczam Wam, że były tam w tym dniu znalezione. Kolejna partia znalezisk, trzy monety obieg, pięć, dwa, jeden groszówka. No i królowa balu, srebrna marka, Cesarstwo Niemieckie, dziewiętnasty wiek, piękny stan. Zresztą zobaczcie to z innej kamerki.
Jedna marka Deutsches Reich, czyli Rzesza Niemiecka, tysiąc osiemset siedemdziesiąty szósty rok. Ładny stan, nie za bardzo wytarta, widoczne wszystkie szczegóły liści dębu wokół nominału, perełki wokół otoku monety. No i mamy wersję z małym orłem. Późniejsze roczniki były bite z orłem dużym. Pod ogonem dwie literki A, czyli Mennica Berlin. Również ładnie zachowana. Rewers. Wyraźnie widoczne wszystkie szczegóły orła. Też ładna patyna, ciemna. Ładna monetka.
Ogólnie, ogólnie uważam wyprawę za bardzo udaną. Oczywiście możecie powiedzieć, że tutaj nic nie znalazłem oprócz tej marki, same śmieci, ale ja nie, tak tego nie traktuję. Mam dwudziestoczteroletnie doświadczenie w poszukiwaniach, więc jest coś, coś, coś takiego jak ten nos poszukiwacza. I powiem wam tak, nie bez, nie, nie bez przypadku w tym rejonie znalazłem pięć przedmiotów związanych z militarką. Yy, mam podejrzenie, że tam po prostu yy, zostały, były wrzucane do wody wszystkie przedmioty przypadkowo znalezione już po zakończeniu działań wojennych, wtedy nikomu niepotrzebne. Yy, Ludzie zazwyczaj w takich przypadkach takie rzeczy zakopywali, ale człowiek z natury jest leniwy, więc jak ma wodę obok siebie, to po prostu takie rzeczy topi. I mam yy, pewność, że tam znajdziemy tego jeszcze więcej. Yy, także te monety perelowskie, no i przede wszystkim marka, też mnie nie zniechęcają, wręcz przeciwnie, dają jeszcze powera, żeby tam wrócić, ponieważ wskazują na to, co mówiłem w poprzednim filmiku. Nie są tam nawiezione na te dno współczesne warstwy. Jeżeli są monety z P R L u i jest srebrna marka, więc tam są po prostu warstwy pamiętające jeszcze dawne czasy, dawne epoki. A to z kolei daje nadzieję na kolejne bardzo ciekawe znaleziska. Ale czy takie będą i jakie będą, to zobaczycie już w trzecim odcinku moich poszukiwań na tej rzeczce. A tymczasem dziękuję Wam serdecznie za uwagę i zachęcam do subskrypcji mojego kanału. Pamiętajcie też, żeby kliknąć dzwoneczek, wówczas dostaniecie informacje o każdym nowym filmie, który pojawi się na moim kanale. Kto z Was nie oglądał pierwszego odcinka przygód przy tym moście, to link do filmu znajdziecie w opisie. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę i do zobaczenia na kolejnych poszukiwaniach. Cześć!